Czas na audycję Gość Radia 5, a w naszym studiu Marek Chojnowski, starosta powiatu ełckiego, z którym porozmawia Wojciech Mierzwiński.
Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry panie redaktorze, <laughs> państwu.
Naszą rozmowę zaczniemy od tematu bardzo bieżącego, czyli naboru do szkół średnich. Na jakim etapie jest ten nabór?
Można powiedzieć, że nabór się odbył na początku lipca, ale jest teraz, trwa taki tak zwany nabór uzupełniający, jeszcze można coś tam zmienić. Generalnie jesteśmy w miarę zadowoleni z naszego naboru, bo utworzyliśmy 22 oddziały klas pierwszych w naszych szkołach. To jest w stosunku do lat poprzednich to niestety mniej, bo mamy takie lekkie tąpnięcie niż związany po pierwsze właśnie z niżem demograficznym, ale po drugie z pójściem do kiedyś tam w zamierzchłej przeszłości 6- i 7-latków do pierwszej klasy i to się skumulowało. Były lata, gdzie ta kumulacja taka jednostkowa, czyli na przykład w zeszłym roku było przyjętych ponad 1200 uczniów, a w tym roku w zasadzie w naszych szkołach jest około 600 nowych uczniów, czyli można powiedzieć połowa. Ale to tak w przyszłym roku już będzie trochę lepiej. W następnych latach to się wyrówna do poziomu gdzieś tak mniej więcej 780, około 800 absolwentów szkół podstawowych co roku. Mniej więcej to jest taki stały poziom. Dodatkowo jeszcze przyjmujemy mniej więcej koło, do tej pory tak było, około setki, 150 osób z powiatów ościennych, więc na poziomie tamtych gdzieś 30 oddziałów przeważnie jest utworzonych. W tym roku no mniej, ale w zeszłym czy tam 2 lata wcześniej było ich prawie że 2 razy tyle, więc to tak jest. Ale mówię, jesteśmy zadowoleni, bo nasze szkoły rzeczywiście postarały się, jest oferta bardzo dobra i młodzież chętnie składała do nas papiery. Oczywiście też tym naszym systemem naboru elektronicznego nie są objęte szkoły niepubliczne, czy też szkoły prowadzone przez inne organy. Tam około setka uczniów do tych szkół się też zakwalifikowała, czyli to jest zespół szkół sportowych, czyli tam ogólniak, 2 oddziały, Centrum Edukacji Mundurowej i jeszcze takie mniejsze szkoły, które funkcjonują na naszym terenie.
Czy na finiszu tego naboru można już określić, jakie są najbardziej popularne kierunki, co wybiera młodzież?
<laughs> Młodzież idzie, można powiedzieć, z duchem czasu, bo jeżeli chodzi o kierunki techniczne, to wybierają takie kierunki, które charakteryzują się pracą przy komputerze, czyli logistyk, technik reklamy, informatyk. To są te takie kierunki, to akurat w zespole szkół numer 5, tam jest zawsze chętnych 2 razy tyle co miejsc, a w tym roku było prawie 3 razy tyle co miejsc, ale ze względów takich właśnie, żeby to jednak równomiernie rozłożyć, to przyjęliśmy tylko tyle, ile tam żeśmy zaplanowali. Dodatkowo też w zespole szkół numer 1 ciekawym kierunkiem jest technik weterynarz, gdzie ono jest otwarte, jest drugi nabór i dwie pełne klasy. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Młodzież chętnie chce się tego uczyć. Co jeszcze? Nowy, jakby odrestaurowany kierunek w technikum numer 1, mianowicie technik analityk też. No i oczywiście tam ostatni hit generalnie w zespole szkół numer 1 to technik organizacji turystyki w cyklu w klasie dwujęzycznej, czyli część zajęć będzie po angielsku. Jest to jakaś szansa dla młodzieży, która część zajęć będzie miała w języku angielskim, część polskim. Oczywiście daje to pewne jakieś fajny, że tak powiem, podstawę do startu, chociażby gdzieś tam w pracy w naszych hotelach, bo turystów jest mnóstwo różnych, więc tutaj młodzież będzie w ten sposób się uczyła, żeby spełniać wymagania czy to naszych hotelarzy, czy nawet gdzieś tam za granicą, bo młodzież jeździ sobie z praktyki w ramach programów unijnych, wyjeżdżają na praktyki, nie wiem, tam do Hiszpanii, Portugalii, Włoch, w różne miejsca z różnych naszych szkół i tam też mogą się jakby zobaczyć realia, jak się tam dzieje. Co jeszcze? No, tradycyjnie, no wiadomo, ogólniaki. Tutaj staramy się, żeby mniej więcej 1/3 naszych nowych uczniów trafiła do ogólniaków. Czyli tak mniej więcej podzielone jest, tak 1/3 ogólniaki, 2/3 to są kształcenie zawodowe, w tym technikum to jest no, połowa z tego i trochę mniej może niż połowa z tych 2/3 do szkoły branżowe. Więc to jest dobre, bo okazuje się, że sporo uczniów, nawet olimpijczyków, czyli posiadających jakieś osiągnięcia takie większe, decyduje się na kształcenie na przykład w technikum.
Czy to logistyk, czy właśnie informatyk, ale też na przykład w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych jest taki kierunek mechatronik, bardzo trudny i tam co roku zdarzają się właśnie uczniowie z maksymalną ilością punktów, więc czyli te 200 punktów mają, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, że chcą się uczyć właśnie już zawodu. Więc, a przy okazji, tak jak w programie mamy właśnie w ramach tych programów unijnych wyjazdy na jakieś praktyki, na jakieś staże, więc tutaj to też daje jakiś taki fajny bodziec do tego, żeby już się zacząć uczyć zawodu. Więc tak to wygląda. <laughs>
Za 2 tygodnie pierwszy dzwonek w tym zbliżającym się roku szkolnym 2024-2025.
Tak, już.
A jak wyglądają przygotowania do tego zbliżającego się nowego roku szkolnego pod kątem inwestycji w placówkach oświatowych?
Znaczy, bardzo dużo się dzieje. Tu trzeba powiedzieć szczerze, że chyba do tej pory nie było takiego roku, gdzie tyle się aż zadziało, bo przypomnę, żeśmy już kiedyś wspominali o tym, ale na przykład powstało pierwsze boisko przy Zespole Szkół numer 5. Pierwsze w historii tej szkoły. <laughs> Nigdy tam nie było boiska. Boisko wielofunkcyjne. Taka inwestycja. Do tego jeszcze tam jest, też powstała siłownia zewnętrzna, taka też pod potrzeby właśnie tej szkoły, ale też i sąsiadów, czyli bursy, czy też Zespołu Szkół numer 2, czyli Białego Ogólniaka. Siłownia zewnętrzna, na której też można lekcje WF-u prowadzić. I no, jeszcze, że tak powiem, w trakcie roku żeśmy remontowali obydwie sale gimnastyczne, czyli tych sąsiadów Białego Ogólniaka i Ekonomiaka, więc tutaj te sale. No i wreszcie doczekało się realizacji też boisko przy ulicy Armii Krajowej, czyli w Zespole Szkół Mechaniczno-Elektrycznych. Jest nowe, fajne boisko wielofunkcyjne. To tak naprawdę chyba jeszcze tyle się w szkołach nie działo, oprócz kiedyś budowy <laughs> Centrum Gastronomiczno-Hotelarskiego, no bo to było też coś bardzo wielkiego, duża zmiana i teraz te następne inwestycje. Co dalej? Sporo dzieje się wewnątrz szkół, czyli dużo remontów, dużo, no wiadomo, trzeba odświeżyć, czyli malowania, jakieś zmiana wyposażenia. Ostatnio byłem w zespole szkół numer 1, sobie tam oglądaliśmy z panią dyrektor szkołę przy okazji przekazania placu budowy, bo zaczynamy budowę krytych kortów przy zespole szkół numer 1, takich kortów twardych z pełną automatyką, więc będzie bajer, którego nie ma w promieniu 200 kilometrów. <laughs> Naprawdę bardzo ciekawa inwestycja. Przy tej okazji sobie tą szkołę żeśmy oglądnęli. Została już ukończona Przy udziale w zasadzie tutaj firma, która patronuje klasom budownictwa w zespole szkół numer 1, czyli Budimex, wyremontował tą taką basztę tak zwaną w tej szkole z fajnym tarasem widokowym. Naprawdę piękne miejsce. Myślę, że to warto też o tym powiedzieć, ale też sporo remontów się w środku dzieje, czyli są wyremontowane kilka pracowni, ale tak gruntownie, łącznie z wymianą praktycznie wszystkiego w środku i nowe meble, i ściany, i remont, czyli staramy się zachować tam, gdzie jest parkiet, żeby ten parkiet został, czyli cyklinowanie parkietu, ładnie odświeżenie, więc staramy się to jakoś ładnie. Tutaj wielki ukłon w stronę pani dyrektor, że super, super to się stara i naprawdę dba o szkołę. Jestem pod wrażeniem, ile tego tam się dzieje. Nowe pracownie chemiczne, przecież też trzeba było je odtworzyć praktycznie, bo one były, ale przez wiele lat nie spełniały swojej funkcji, tam się odbywały różne inne zajęcia, a w tej chwili jakby wracają do tego, do czego były przeznaczone, łącznie z nowym wyposażeniem, więc tutaj dużo się dzieje. No i oczywiście nawet jakieś tam nowe pomoce naukowe, tam się śmieję, no, sztuczna krowa na przykład, <laughs> ale cholernie droga, <laughs> ale to jest dla weterynarii.
Sztuczna krowa?
Tak, no takie tam dziwadła. Owszem, mamy tam dwie pracownie, te wirtualne, ale co dotknąć takiego, załóżmy, zwierzaka, co prawda sztucznego, to inaczej niż sobie obejrzeć w 3D gdzieś tam przez okulary, więc to trochę, no też trzeba takie rzeczy. Tam jeszcze są planowane inne rzeczy, ale to ewentualnie później, kiedyś tam przy okazji o następnych planach rozwoju tej szkoły i tego kierunku, bo to chodzi akurat o weterynarię, więc tutaj trochę tam się będzie działo. Oczywiście nowy rok rozpoczynamy w naszej świeżo oddanej inwestycji, mianowicie w nowym budynku Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Budynek został ukończony, odebrany, teraz jest kompletowane wyposażenie tego budynku i 2 września, bo w tym roku 2 września bodajże jest poniedziałek i rozpoczynamy rok szkolny. O 12 w południe otwieramy nowy rok szkolny, łącznie z oddaniem tego budynku do użytku, bo tamte sale są potrzebne jak nie wiem, jak deszcz dla suchej ziemi. Naprawdę w tej chwili tyle dzieci i młodzieży ma orzeczeń o potrzebie kształcenia specjalnego, a owszem, są możliwości, że te dzieci są w szkołach masowych, ale przy rozmowach z rodzicami i z nauczycielami to jednak widać, że jak dziecko trafi do tego naszego specjalnego ośrodka, zupełnie inaczej zaczyna się rozwijać, bo tam po pierwsze są fachowcy, ja nie ujmuję tym, co są w szkołach tych masowych, ale i warunki są inne, klasy są, jak są różne, że tak powiem, orzeczenia, nawet chociażby klasy czteroosobowe z dwoma nauczycielami, to naprawdę lepszych warunków do opieki nad dziećmi i nauki to nie ma. I tutaj powstanie 20 nowych, jest 20 nowych sal lekcyjnych, bo już tam żeśmy się nie mieścili. Dodatkowo 4 oddziały przedszkolne. Mamy w tej chwili te oddziały zorganizowane w naszym internacie, w tym specjalnym ośrodku, więc przenosimy je tutaj już w docelowe miejsce. Więc naprawdę jest się czym się pochwalić, bo inwestycja ponad chyba z 14 czy 15 milionów, bardzo dużo. Ale znaczy byliśmy zdecydowani tak czy inaczej to rozpocząć jakąś budowę tego obiektu, bo no już trzeba było, a tutaj akurat udało się uzyskać bodajże 13 milionów dofinansowania, więc jest rewelacja.
Inwestycja duża i potrzebna, jest zaplecze, jest kadra. 2 września rozpoczęcie roku szkolnego właśnie tam. Panie starosto, dziękujemy za rozmowę.
<laughs> Dziękuję również, wszystkiego dobrego. Zapraszam do szkół popatrzeć może, może młodzież, która teraz kończy klasy, w tym roku będzie w 8 klasach, może rodzice niech się przejdą, zobaczą, młodzież tak samo. Są, co prawda, co jakiś czas są jakieś tam otwarte dni szkoły i tak dalej, ale warto przypomnieć sobie, jak się sam ktoś kiedyś uczył, gdzie i zobaczyć, jak się to zmieniło i zarekomendować swoim dzieciom właśnie może naukę, nie wiem, czy w zespole szkół numer 5, czy w mechanicznej szkole. No, teraz planujemy w następnych latach termomodernizację zespołu szkół mechaniczno-elektrycznych. Robimy dokumentację, w zasadzie już prawie jest gotowa, więc tam się też będzie ciekawe rzeczy działy.
Dziękujemy.
Dziękuję również.